Mając już połączone bazy ze sobą, oczywiście tutaj w każdej chwili możemy zmienić nazwę e, tych kolumnach, tu się nic nie stanie, więc zamiast projektu po prostu wpiszę projekt, no i zadania niech zostanie. I teraz zobacz, mam dodany w projektach projekt A i teraz tutaj w zadaniach mam cztery przykładowe zadania. Do każdego z tych zadań mogę przypisać właśnie ten projekt, który został tutaj utworzony. I automatycznie w tej kolumnie, za chwilkę właśnie już widać, zadanie zostało dodane. Mogę teraz do każdego z kolejnych zadań przypisać dokładnie ten sam projekt. I zobacz, i automatycznie Notion będzie tutaj w tej kolumnie przypisywał wszystkie zadania, które są powiązane z tym projektem. Gdybym w tym momencie dodał kolejny projekt, również mogę przypisać do tych zadań właśnie ten nowo powstały projekt. Odświeżę tylko stronę. I teraz zobacz. Tutaj Once Selected mam wybrany już projekt, natomiast poniżej są jeszcze dostępne projekty, które nie mają przypisanych zadań, przynajmniej nie mają przypisane to konkretne zadanie. I teraz zobacz, dodałem ten projekt i dla jednego zadania są przypisane dwa projekty. Z kolei tutaj w projekcie B widać, że tylko jedno zadanie do tego projektu zostało, zostało przypisane.